Cześć wszystkim, dzisiaj zajmiemy się czasownikiem operacyjnym wykaż, udowodnij. Ono również sprawia wiele problemów maturzystom, dlatego zaczynajmy. W tym materiale pokażę Ci krok po kroku, w jaki sposób napisać odpowiedź, aby egzaminator zaliczył ją jako poprawną. Jestem biologiem, doktorem nauk, egzaminatorem maturalnym i nauczycielem w jednym z najlepszych liceów w Polsce. Nazywam się Emil i na tym kanale pokażę Ci dokładnie, w jaki sposób pisać odpowiedzi, żeby dostać 100% na maturze z biologii. Jak zawsze, pierwsze co robimy siadając do zadania maturalnego, to analiza techniczna polecenia. Chciałbym teraz, żebyście jak zawsze zatrzymali sobie film i spokojnie spróbowali wytypować te fragmenty polecenia, które uważacie, że są najbardziej istotne. Na samym początku mamy czasownik operacyjny wykaż. Jak zawsze jest to najważniejszy fragment polecenia. Następnie mamy element budowy owodnię, która stanowi adaptację do rozmnażania się w środowisku lądowym. A więc jest to bardzo popularny rodzaj zadania budowa a funkcja lub też, tak jak w przypadku tego zadania, budowa a środowisko życia. Mamy wykazać, że owodnia jest przystosowaniem do życia w środowisku lądowym, do rozmnażania w tym środowisku. Ale co to w ogóle znaczy wykaż? Ano spieszę z wytłumaczeniem. CKE tłumaczy czasowniki operacyjne wykaż i udowodnij jako bardzo krótką odpowiedź, w której udowadniamy, że istnieje zależność lub jakiegoś rodzaju związek między dwoma faktami biologicznymi. Przyczyna ze skutkiem, czy też najczęstsze w zadaniach maturalnych budowa a funkcja, budowa a tryb życia, budowa a środowisko, budowa a rodzaj pobieranego pokarmu i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że tutaj nie wnikamy w żadne szczegóły dotyczące tej zależności. Jedynie mamy pokazać, że ona istnieje. Schemat odpowiedzi wygląda następująco. Zaczynamy od precyzyjnego opisania budowy struktury, o której mowa w zadaniu. Następnie nadajemy temu elementowi budowy jakiś przymiot, jakąś właściwość, na przykład gruby, twardy, ostry, rozpuszczalny w wodzie, łatwostrawny i tak dalej. Dopiero wspomnianą wcześniej właściwość w trzecim etapie próbuję połączyć z funkcją, czy też tak jak w przypadku tego zadania ze środowiskiem życia. W tym momencie chciałbym, żebyście jeszcze raz zatrzymali sobie film i spróbowali samodzielnie, zgodnie z moimi instrukcjami, napisać własną odpowiedź. Za chwilę pokażę, w jaki sposób ja bym ją wykonał. Zgodnie ze schematem, który wcześniej sobie omówiliśmy, zaczynam od opisania budowy struktury, o której mowa w zadaniu. Owodnia w jamach tworzy jamę. W drugim etapie schematu mieliśmy nadać jakąś właściwość, jakiś przymiot strukturze, którą będziemy omawiać. W tym przypadku owodnia jest wypełniona płynem owodniowym.
Następnie właściwość odnoszę do życia w środowisku lądowym, co umożliwia owodniowcom składanie jaj na lądzie. Absolutnie nie możemy napisać takiej odpowiedzi. W tym wykazaniu zależności nie chodzi o to, żeby po opisaniu właściwości po prostu podać, co to jest za środowisko życia. Chodzi o to, żeby właśnie wykazać tą zależność między budową, właściwościami, a życiem w środowisku lądowym. Owodnia w jajach tworzy jamę wypełnioną płynem owodniowym i teraz należy to jakoś elaborować tą myśl, rozwinąć ją. Płyn owodniowy zapewnia zarodkowi niezbędne do rozwoju środowisko wodne. I dopiero teraz mówię o środowisku życia. Umożliwia owodniowcom składanie jaj na lądzie. A tak wyglądałaby moja gotowa odpowiedź po usunięciu wszystkich zbędnych fragmentów, które umieściłem tutaj w celach dydaktycznych oczywiście. No dobra, spytacie, czy moja odpowiedź nie mogłaby być nieco krótsza? Czy serio muszę pisać, że owodnia występuje w jajach? Czy serio muszę napisać, że to owodniowce będą składać jaja na lądzie? Obie te informacje są w poleceniu. Z dużym prawdopodobieństwem nie musimy tego pisać w naszej odpowiedzi. No to jak macie się w ten sposób zastanawiać i tracić na to czas, to dużo szybciej wam zajmie po prostu przepisanie tych dwóch informacji z tekstu czy z polecenia. Pamiętajcie, w najlepszym razie to uratuje wam punkt, a w najgorszym razie po prostu będziecie mieli o dwa słowa za długą odpowiedź. Nie ma w tym absolutnie nic złego. Jak zwykle dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło. Jestem mega ciekawy waszych odpowiedzi i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zaraz, zaraz, zaraz. A gdzie są odpowiedzi typu budowa a funkcja? A gdzie są odpowiedzi typu budowa a tryb życia? Spokojnie, wszystko w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. A, i nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału, żebym mógł zarobić bardzo dużo pieniążka. Powiedziałem to na głos? Miałem na myśli, żebyście nie przegapili żadnego nowego odcinka. Kto wie, może będziecie ciut mądrzejsi. Do zobaczenia!